Cześć, witam Cię na kanale Bujdo Beauty. Jeżeli tu jesteś, to znaczy, że chcesz się nauczyć robić makijaż oka, tak żeby Twoje oko wydawało się większe, bardziej otwarte, albo może masz opadającą powiekę i nie wiesz, jak tam z tym okiem postępować, tak żeby wydobyć tak naprawdę to oko, żeby ono było takie widoczne. Dlatego ja się dzisiaj prezentuję w takim wydaniu. To jest jakby efekt końcowy. Tu jest oko niepomalowane, tak samo jak i brew, a tu jest oczko już takie wymodelowane. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak to zrobiłam, to oczywiście zapraszam Cię do oglądania i mam nadzieję, że przydadzą Ci się takie wskazówki, kiedy będziesz robić swój makijaż. No dobrze, to zaczynamy. Co jest w takim makijażu ważne? Ja uważam, że taką pierwszą rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to przede wszystkim nasze brwi, ponieważ brwi to tak naprawdę nasza rama całej twarzy, ale bym bardziej powiedziała, że to taka ramka naszego oka. Tak jak widziałyście na początku, to oko miałam powiększone, te miałam właściwie nieruszone, dlatego tej strony oka nie będę ruszać, zajmiemy się tą stroną i pokażę Wam, jak taki efekt uzyskałam. No więc ja w pierwszej kolejności sobie podnoszę moje brwi i to już mi daje taki wizualny efekt uniesionego oka, uniesionej powieki. Chociażby przez ten kierunek tych włosków to jest taki, wiecie, wizualny efekt, że to oko idzie tak, a nie jest takie smutne. I wiem, że nie każda z Was lubi takie brwi bardzo zaczesane do góry, dlatego możemy sobie troszeczkę je złagodzić tutaj. No i coś takiego. Już mamy porównanie jedna brew, a druga. Teraz, żeby to utrwalić, to użyję sobie takiego żelu z Golden Rose. I taki oto efekt mamy, można powiedzieć, takiej mokrej brwi. Ja taki efekt bardzo lubię, taki efekt naturalny. I jeszcze pozostaniemy sobie przy temacie brwi. Warto sobie pod brwią zaznaczyć na przykład taką cielistą kredką. Tu jest akurat kredka z Golden Rose numer 426. To jest ta kredka, którą Wam często pokazuję na Instagramie. I to jest taka cielista kredka, którą możemy też użyć równie dobrze na linię wodną oka, co zresztą też będziemy robić. I teraz sobie tą kredeczką zaznaczam pod brwią i to sprawi, że ten makijaż będzie przede wszystkim czysty, ale też właśnie taka jasna przestrzeń troszkę nam jeszcze podbije ten efekt powiększonego oka. Także wiecie, takie małe rzeczy do kupy jak się złoży, to one wszystkie będą dawać taki super efekt. Kurczę, nałożyłam sobie błyszczyk, ten znam, on tak piecze mnie w usta, że aż mam takie właśnie widzę czerwone. Także jeżeli szukacie błyszczyka, który przy okazji Wam powiększy usta, no to ten błyszczyk znam. Już Wam mówię, jaki to jest numerek. No, numer 6, Romance. Równie dobrze możecie, jeżeli nie macie takiej cielistej kredki, to równie dobrze możecie to zrobić jakimkolwiek korektorem.
Oczywiście nie zostawiam tego w taki sposób, tylko sobie muszę troszkę to rozblendować, żeby nie było widocznej granicy. Tak, żeby to wszystko też miękko wyglądało. Dobrze, brew mamy już zrobioną. Teraz przechodzimy sobie do powieki górnej. Powieka górna to tak naprawdę jest właśnie, jak widzicie, ta powieka ruchoma, która znajduje się w oczodole. A tutaj jest powieka górna, ale nieruchoma. I nam zależy na tym, żeby jak najbardziej wydobyć tą powiekę ruchomą i właśnie teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Jeżeli chodzi o dzisiejszy makijaż oka, to ja będę korzystać z tej palety Affect Natural Matte, a dodatkowo będę korzystać z palety Smashbox. To jest paleta do konturowania, czyli bronzery, róż, rozświetlacze. Jeżeli chcemy sprawić, żeby nasza powieka górna była bardziej widoczna, to warto na powiekę ruchomą dać sobie jakiś lekko połyskujący cień, ale też nie taki, wiecie, bardzo mocno brokatowy, ponieważ on może czasami podkreślać jakąś nierówną fakturę naszego oka. Jeżeli na przykład nasza powieka jest troszkę dojrzała albo przesuszona, to nie warto jej gdzieś tam jeszcze maltretować tymi brokatami, bo to po prostu podbije ten efekt. Dlatego może nie maty, ale na przykład takie jakieś satynowe odcienie, albo jak macie taką dosyć gładką powiekę, to jak najbardziej takich rozświetlaczy możecie użyć. Co jest jeszcze ważne, ja już mam tą górną powiekę oczywiście przygotowaną pod nakładanie cieni. Przygotowałam ją w ten sposób, że nałożyłam sobie bazę. To jest bardzo ważne, żeby tutaj nam się wszystko ładnie trzymało, tak żeby nam się te cienie tutaj nie rolowały w żaden sposób. Także baza i bazę sobie też oczywiście przypudrowałam. Ja akurat sobie przypudrowałam takim pudrem z Kryolanu. Oczywiście to, co widzicie przy linii rzęs, to jest moja kreska permanentna, <laughs> już ją pewnie znacie. No nic na razie nie <laughs> robię, na razie niech taka jest. I teraz na powiekę górną będę nakładać ten oto cień, a właściwie rozświetlacz, ten jaśniejszy, takim pędzelkiem Hulu P36. Dobrze, powieka górna już jest podkreślona i teraz przechodzimy do takiej ważniejszej moim zdaniem części, ponieważ musimy sobie wyznaczyć miejsce, w którym tak naprawdę nasze oko <laughs> zaczyna być widoczne. Chodzi tutaj o to miejsce załamania, spójrzcie. Widzicie to załamanie? I ono tak naprawdę nam wyznacza, od jakiego momentu nasze oko jest widoczne. Dlatego jeżeli chcemy powiększyć nasze oko, to nie powinnyśmy ciemnym cieniem zjeżdżać do tego załamania albo, nie daj Boże, wyjeżdżać jeszcze niżej, tylko właśnie pracować ponad tym załamaniem. Dlatego nie warto też malować sobie górnej powieki nieruchomej w taki sposób, że macie lekko, o, tak oko naciągnięte, bo wtedy nie widzicie tego załamania, w którym to oko zaczyna być widoczne. Dlatego jeżeli chcecie sobie podwiększyć optycznie oko, to malujcie się raczej na wprost. A tutaj wykonałam po prostu sobie kilka takich ruchów blendujących, żeby po prostu sobie rozmyć ten cień, który nałożymy na powiekę nieruchomą górną. A do tego użyjemy sobie takiego średniego brązu. Ja sobie to też nałożę tym pędzelkiem Hulu P36 Strzepujemy nadmiar, patrzymy się na wprost i ponad tym załamaniem sobie blendujemy. Najpierw jedną, drugą. Pamiętajmy, aby nie wyjeżdżać też za wysoko, tak żeby ten cień nie połączył nam się z brwią. To nie będzie wyglądać estetycznie. Pamiętajmy, żeby po prostu nie wjeżdżać w te załamanie, w ten dołeczek. My chcemy stworzyć iluzję, że to oko zaczyna się tak naprawdę jeszcze wyżej, dlatego pracujemy ponad tą linią. I teraz w zależności od tego, jaki macie tak naprawdę kształt oka, możecie sobie troszeczkę wyjechać jeszcze na zewnątrz tym cieniem. I teraz przechodzimy sobie do zaznaczenia naszego kącika. Delikatnie sobie przyciemnimy ten kącik, tak żeby było wiadomo, gdzie to oko się mniej więcej kończy i żeby też troszeczkę wykonturować to oko. Pozostaniemy sobie przy tej palecie. Ja sobie wezmę teraz mniejszy pędzelek, wybiorę sobie na przykład ten cień. Ja sobie zawsze przykładam pędzelek w ten sposób i jakby odciskam te pierwsze ruchy, to sobie po prostu zaznaczam, w którym miejscu mam nałożyć sobie tą dawkę cienia. I ten pędzel nie służy do blendowania, tylko właśnie do nałożenia cienia, a dopiero teraz używam tego cienia do blendowania. I niech to będą takie delikatne ruchy, muskające wręcz pędzelkiem, tak żeby nie zrobić sobie plamy. Możemy sobie leciutko też wyciągnąć, jeżeli lubicie taki efekt kociego oka. Ja to dzisiaj pokazuję na takich dosyć neutralnych cieniach, ale generalnie te zasady możecie stosować przy każdym makijażu, nawet takim mocniejszym. Chyba że macie mocno rozstawione oczy, szeroko, no to już tutaj nie polecam jakby zaznaczania tego kącika, bardzo wyciągania, ponieważ to może pogłębić ten efekt. I też nie wjeżdżajmy tym cieniem mocno na powiekę, bo po to właśnie ona jest lekko rozświetlona, żeby była bardziej widoczna. A to ma być po prostu końcóweczka. Także nie wjeżdżamy tym cieniem do połowy oka, nie w makijażu powiększającym oko oczywiście. Co teraz robimy? Ja sobie biorę tą moją cielistą kredkę i chcę bardziej jeszcze jakby wydłużyć tutaj tą okolicę, więc używam sobie tej kredeczki tu na dole. Na to możemy sobie jeszcze nałożyć troszkę rozświetlacza na tą kredkę właśnie tutaj, a kredka też będzie stanowić taką fajną bazę dla tego rozświetlacza, że on nam nie zginie w ciągu dnia. I oczywiście ten rozświetlacz, to już chyba każda z Was zna ten sposób, nakładamy sobie w wewnętrznym kąciku i tutaj możemy też troszeczkę wyjechać tym rozświetlaczem. Jeżeli mamy mocno opadającą powiekę, to akurat ten krok bym pominęła. Natomiast ja go robię tylko z tego względu, że chcę sobie zakryć troszeczkę odcień tej mojej kreski, która niestety w takim wydaniu jest teraz <laughs> zielonkawo-niebieska. Dlatego sobie leciutko zaznaczam przy linii rzęs kredką Jeżeli macie opadającą powiekę, to omińcie ten krok, ale zaraz Wam pokażę coś, co będzie alternatywą dla takiej kreski na górze, a też sprawi, że ta linia rzęs będzie podkreślona. I teraz pokazuję, co zrobić, jeżeli mamy opadającą powiekę i nie chcemy sobie tej przestrzeni ruchomej powieki skracać tą kreską. To ja sobie na przykład biorę taki eyeliner z Inglota, pędzelek. Oczywiście pamiętajcie, że przy tym eyelinerze warto mieć też ten płyn Duraline. Też ten płyn z Inglota, on właśnie sprawia, że te wszystkie kosmetyki, które gdzieś tam trochę nam zaschną, będą pracować lepiej, że możemy wskrzesić każdy nasz produkt. Mam teraz taki pędzelek właśnie z tym cieniem. Podnoszę sobie lekko tą powiekę i jakby staram się przy linii rzęs pomalować linię wodną. Na początku może być trochę niekomfortowo, jeżeli nigdy nie malowałyście sobie tej okolicy, bo niestety oko lubi łzawić. To oko jest podkreślone, jakby była kreska, ale tak jak mówiłam, nie skraca nam powieki ruchomej górnej. Oczywiście też rzęsy wydają się być bardziej zagęszczone. Dobrze, mamy już kreskę zrobioną. I żeby sobie te rzęsy teraz pomalować, to najpierw użyję zalotki. Przed użyciem zalotki warto sobie te rzęsy najpierw przeczesać, tak żeby one nam się równiutko odgięły i trzymamy około 10 sekund. Pamiętajcie, żeby robić to zanim użyjecie sobie tuszu do rzęs, bo niestety takie wytuszowane rzęsy, a później potraktowane zalotką, no, mogą się po prostu tam pokruszyć. I przechodzę sobie teraz do tuszu. U mnie Gosha, od nasady i zygzaczki. Pamiętajmy, żeby też tutaj te małe rzęski sobie zaznaczyć, tak żeby o nich nie zapominać. Dzięki temu oko nam się wydłuży, bo jeżeli ich nie zaznaczamy, to tak jakby po prostu to oko się troszkę szybciej skończyło. O, rzęsy robią robotę. Dobra, przechodzimy sobie do dolnej powieki. Tutaj ważne jest to, żeby nie podkreślać sobie dolnej powieki, wiecie, tak cieniutko, tylko przy linii rzęs, ale właśnie pozwolić sobie na takie troszeczkę bardziej wyjechanie w dół. Spokojnie, to nie sprawi, że to oko będzie brudno wyglądać. I pozostajemy oczywiście przy tej palecie. Używam sobie tego cienia, którego wcześniej używałam do powieki nieruchomej, czyli tutaj u góry. I zaznaczam sobie tutaj. Jak mówiłam, nie bójcie się zjechać troszeczkę niżej. To tak naprawdę otwiera oko. A wszelkie takie kreski, wiecie, że tylko ta dolna linia wodna jest na przykład czarną kredką pomalowana, albo tutaj tuż przy linii rzęs, sprawiają, że to oko to tak naprawdę zmniejsza się. Takie, wiecie, macie oczy, jakbyście wyszły z kopalni, <laughs> takie węgielki. I odrobinkę teraz tego ciemniejszego cienia, którego użyłam sobie w załamaniu. Na koniuszek dokładnie, dosłownie, tak żeby na przykład przy 1/3 długości tylko sobie tutaj zaznaczyć tym ciemniejszym.
I połączyć jakby z tą górną powieką. Ale to dosłownie odrobinę. I jeszcze sobie powrócimy do tej kredki cielistej. Leciutko naciągamy i zaznaczamy linię wodną. I to daje taki jakby efekt, nie wiem, czy to widzicie, jakby te białko oka Wam się jeszcze trochę ciągnęło w dół. Spójrzcie. No i oczywiście tuszem do rzęs sobie jeszcze zaznaczymy dolne rzęski. I jak czujemy, że trochę tutaj nam się zrobiła, wiecie, taka pajęczynka, to możemy sobie od dołu lekko jeszcze te rzęsy przeczesać, tak żeby ściągnąć ewentualny nadmiar. Teraz sobie tak jeszcze patrzę i wydaje mi się, że mogę sobie ten kącik jeszcze trochę bardziej rozświetlić. Dokładam sobie jeszcze troszeczkę rozświetlacza. Możemy oczywiście też tym rozświetlaczem leciutko zaznaczać tutaj ten łuk. I nawet troszkę użyć na dolną powiekę tego połyskującego cienia. Dzięki temu ono tutaj się nam troszeczkę uwypukli. No, wydaje mi się, że mamy to. Tak to się prezentuje. Tak jak mówiłam, to jest taki, można powiedzieć, bardziej makijaż dzienny. Natomiast jeżeli chcecie sobie taki efekt wykonać na swoim oku, a na przykład gdzieś na imprezę, to po prostu zastosujcie te same triki, tylko z nieco innymi kolorami, może nieco ciemniejszymi.